We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells cold, I hit the road. Baby, let it snow. We're ready for Christmas. Why you so far yet close? I think I hear them call. So baby, let it snow.
Vlogmas dzień piąty. Ósma godzina, a co wy robicie?
Ja maluję.
I powiem wam, że mam nadzieję, trzymam kciuki, żeby mnie nic nie dopadło, ale em, jest źle. Nie wiem, czy mnie nie wzięła jakaś żołądkowe coś. Od tyłu, wow! <laughs> No tego się nie spodziewałam. Także trzymajcie kciuki. Zoe tu maluje sobie, tak? Leżymy sobie tak od godzinki, nie? I się tulimy. Oj, będzie to ciężki dzień, co? Ciężki dzień będziemy mieli, tak, myszko? Moja myszeczka. Musimy dużo owocków zjeść dzisiaj, dobra? Jakie byś chciała? Jabłuszka może? Jabłuszka? Dobra. Bidulka moja. Nienawidzę, jak dzieci są chore. Ja jeszcze nawet jestem niewykąpana, jest godzina dziewiąta trzydzieści. No ale trudno. Są rzeczy ważne i ważniejsze, nie? A ty dzisiaj jesteś najważniejsza, co nie? Bo się źle czujesz, nie? I się jeszcze jedyneczka rusza na kolejna, nie? Już na dole mamy stałe ząbki, ale na górze jeszcze się ruszają. Myślę, że wróżka zębuszka niedługo do nas przyjdzie, co?
Tak.
A powiedz, kto dzisiaj ma przyjść? Santa Klasę?
Mikołaj.
No. Uwaga, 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 żebyś na Kukiego nie weszło. A nie, on jest tam daleko. Jesteśmy przytulaski małe, nie? Małe przytulaski. Idę zaraz ogarnąć twarz. Muszę ją. Gdzie mam po nocy takie sebum?
A ja też zrobię make-up.
Dość może.
Ja też zrobię make-up.
Make-up sobie później zrobisz? To razem pójdziemy zaraz, dobra? Chwilę się poprzytulamy jeszcze i pójdziemy sobie zrobić make-up. Uwaga! A czekaj, co tu się zero robi? A nie wiem, co to było. Uwaga, uwaga, Zołka nagrywa. Proszę Państwa. Nie ma lipy, powiedz. Zołka nagrywa. Zołka to jest vloger mały, nie?
No.
Mamy poprawę Drapaj! Poprawę sytuacji, ale słuchajcie, jak Zoe jest coś bierze, zobaczcie, to jest po prostu e, wieczne... Ojej, ja już drapam, no. Wieczne drapanie, więc jedyne co zrobiłam, to jest poszłam się, wykąpałam, e, ubrałam się, e, nałożyłam w sumie chyba krem tylko, au, e, na buzię e, i koniec. I przyszłam drapać. Wstawiłam, słuchajcie, wodę, żeby zrobić pierożki. Mm. No i co? I zaraz będę... <laughs> Jestem przerażona, powiem wam. E, nie, tak mi jej szkoda. Chętnie bym całą chorobę na siebie wzięła. Ona jest naprawdę, nie jest często chora. W tym roku? W grudniu. W tam, na tamtym vlogmasie. Oni zawsze są w grudniu chorzy. Właśnie nie wiem dlaczego. Jakby, wiecie, w tym jesiennym, yy, gdzie wszyscy byli chorzy w tym jesiennym takim okresie, nic im nie było, no a teraz dopadło. Także zawsze na vlogmasie jesteśmy chorzy wszyscy. Od lat. Bez kitu od lat. Uwaga, kto je tak jak ja? Pierogi ze śmietaną. Mm, mm, mm. Nie ciągnęłam po zębach. To był kolczyk, zahaczyłam kolczyk. Przepraszam. <laughs> Będziecie trochę krzywo. Musicie, musicie to jakoś przeżyć. Ale nastąpiła wymiana. Boże święty, jak ja nienawidzę takich... To jest auto mojego e, męża. Ja się trochę w nim panoszę. E, za... Nastała zamiana i ja myślałam, słuchajcie, że ja mam burdel w aucie, ale jednak nie, jednak ja mam porządek w porównaniu do tego, co tutaj się dzieje. Nastąpiła mała wymiana, bo niestety albo stety, ale słuchajcie, ja też muszę e, zrobić swoje obowiązki w pracy. Ło, gdzie wy lecicie? Także mój mąż teraz przyjechał, a ja... Czekajcie, muszę sprawdzić. Tutaj. O. Często... Stójcie! Często psina sąsiadów pokroju naszego Kulosława. Wiecie co? Jeszcze do bramy klucz mam. Pokroju naszego Kulosława tutaj biega po osiedlu i nie chciałabym go niechcący potrącić. O nie, o nie, o nie, tu nie ma pewnie okularów moich. Żadnych pewnie nie ma. Chociaż pewnie są jeszcze jakieś ramonowskie. Ale uwaga, uwaga. E, jeszcze zanim wyjadę, stoję.
Dostaję często, naprawdę często wiadomości na, w zasadzie na Instagramie. Piszecie mi, że jakie ja mam to szczęście, mm, że mój mąż mi pomaga. Mój mąż mi nie pomaga. On wykonuje swoje obowiązki. Ja nie rozumiem tego, dlaczego my kobiety sobie to robimy. To są też jego dzieci. Na przykład dostaję wiadomości typu: o, ale fajnie masz, mąż ci zostaje z dziećmi. Jak mi zostaje? To są kurna faja też jego dzieci. I nie, jakby nie rozumiem, nie wiem jak, yy, jak można właśnie jakby, wiecie, mieć tego pokroju myślenie. Nie wiem, czy to jest kwestia wychowania, natomiast u mnie moja mama prawie wszystko robiła. Natomiast ja nie chciałabym w związku mieć tak, żebym, wiecie, to ja, tylko ja zajmowała się dziećmi. Tym bardziej, okej, rozumiem sytuację, kiedy jedna osoba pracuje, czyli mąż pracuje, mama jest w domu z dziećmi, ale też powinna mieć czas dla siebie. Ale nie rozumiem kompletnie tego, jak dwuosobowa rodzina pracuje, czyli jakby dwa plus dwa, tak jak my na przykład mamy, czy dwa plus jeden, czy dwa plus dziesięć, obojętnie. Chodzi mi o to, że dwójka rodziców pracuje yy, i wiecie, a potem się słyszy, że no, ale masz fajnie, że mąż ci zostaje z dziećmi. Nie, dzielimy się na obowiązki, on też ma swój czas z dziećmi yy, i ja też mam yy, prawo do tego, żeby spędzić czas sama ze sobą, albo teraz tak jak właśnie jest Zoe chora, to ja jadę do pracy, a on przyjmuje obowiązki domowe, czyli mało mu nie zostało, pewnie mu zaśnie. Szczęście takie w jego, ale jakby wiecie, on naprawdę często zostaje z małymi, z małą i z młodym. E, na przykład ja sobie wyjeżdżam na weekendy z dziewczynami i też mnie nie ma cały weekend i jest okej. Później go nie ma cały tydzień i też jest okej, chociaż ja się boję być sama w domu. To jest jedyny fakt. Ale na szczęście mam moją przyjaciółkę, która zostaje ze mną na noc. Więc ee, no, tyle dobrego. Dziękuję bardzo za te ogłoszenia. Ja, moja bluza, leginsy i brak make-upu. Jedziemy do pracy. Ania, rób kawę.
Kto, kto skradł ciasteczka z pudełeczka, kto? Kojarzysz?
No, ja wiem.
I tam jest, na pewno nie ja. Przychodzę, kto taki bałagan zrobił, Asia? Nie ja, na pewno nie ja.
Na pewno nie. No dobrze, bardzo, bardzo dobrze.
No jedz sobie. Co? A wiesz,
Przyszłam jeszcze Wam się tutaj em, szybko schować, żeby opowiedzieć Wam troszkę o Mikołajkach, e, jakie obchodzimy tutaj, u nas w domu. Słuchajcie, e, obchodzimy Mikołajki piątego grudnia, czyli dzisiaj, ale już od połowy listopada dzieciaki stawiają e, buciki swoje. Mm, Stawiają swoje buciki, bo wtedy, w po-, około połowy listopada, mm, to, to święto jest jakby ruchome, przypływa, uwaga, do Holandii Mikołaj. E, Santa Claus przypływa z Hiszpanii i nie przyjeżdża, jakby nie przylatuje na saniach, e, i nie ma reniferów, tylko e, przypływa łodzią, a towarzyszy mu, mu, słuchajcie, taki piękny biały konik, e, takie łatki, ja nie wiem, jak on się nazywa, ale jest przepiękny. I to jest wielkie święto, słuchajcie, jak on przyjeżdża. E, I od tego, słuchajcie, dnia y, dzieci stawiają buty, wkładają do butów owoce, e, na przykład dla właśnie mm, konia Mikołaja lub e, pomocników, e, ale również, słuchajcie, mm, e, stawiają, stawiają, tfu, e, również e, zostawiają e, na przykład jakieś e, rysunki e, lub listy, które później święty Mikołaj, Santa Claus, e, może ze sobą zabrać e, i w podziękowaniu za to dostają rano mm, e, i w podziękowaniu za to rano dostają, słuchajcie, jakieś upominki. I to są czasem pierdołki takie jak e, bardzo, e, mówcie mi, słodycze, słodkości raczej przeważnie lub e, drobne upominki. Więc moje dzieciaki już trochę zebrały od tego, od tego połowy listopada i koniec. Skończyło się piątego, czyli dzisiaj przychodzi do nas Santa Claus. Em, przeważnie wygląda to tak, że on puka do nas e, do drzwi lub przez okno wrzuca pepernoty. To są takie małe ciasteczka holenderskie, które zresztą ja uwielbiam. Właśnie mi przypomniało, że chciałabym chyba e, założyć kolczyki, ciastki, ale to później. E, e, I tego dnia dzieci dostają duże prezenty, słuchajcie. E, I moje dzieciaki, tak jak już wczoraj Wam wspominałam, e, obchodzą Mikołajki piątego grudnia, czyli dostają duże prezenty, a później hucznie obchodzą również em, Wigilię i też dostają duże prezenty. Zazdro! Także my e, ubraliśmy się dzisiaj w sweterki e, świąteczne i będziemy wyczekiwać świętego Mikołaja. <coughs> A Wy razem z nami! Także dajcie znać, jak u Was obchodzi się Mikołajki, bo wiem, że w Polsce obchodzi się szóstego, natomiast my obchodzimy piątego wieczorem i powiem Wam szczerze, fajnie, bo jak kiedyś szóstego, ja pamiętam, dostawałam jakieś drobiazgi, potem trzeba było iść do szkoły, a ja chciałam się tym bawić na przykład. Także no, słabo. A dzisiaj dzieciaki mają mnóstwo czasu jeszcze, żeby się pobawić, także uuu, już nie mogę doczekać. Powiem wam szczerze, ja to przeżywam bardziej i robimy prezenty tylko i wyłącznie dla dzieci. Sobie nic nie mm, jakby podarowujemy, dzieci dostają prezenty, także zabieram Was z nami w ten magiczny czas.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new.
Nie, nie widziałam jeszcze, nie widziałam.
'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you.
No z wami na telefonu szukałam. Kazałam tacie dzwonić do mnie.
These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and
Uwaga, teraz będzie czas dla mamy. Tylko mama musi znaleźć e, coś do włosów. I napiknę sobie. Patrzcie. To jest chyba mój ulubiony olejek, który jest akurat do kąpieli. Mam taki do masażu, który prawie ostatnio wlałam. Jakąś e, frotkę do włosów, żeby je szczepić. Zobaczcie, jak je wezmę wszystkie do góry. Przez to, że one są tylko rozjaśnione od góry, widzicie? One tu są wszystkie ciemne. Ale ja tak chciałam. Więc jak ja sobie ją na dół wezmę, to one są jasne, a jak sobie je zaczeszę do góry, zobaczcie, to mam ciemny łebek. Idę. <laughs> Nie mogę. Zawsze te małe tyćki nie wystają. Uciekam się kąpać. Dzisiaj na kolację nasze indyjskie jedzonko. Lubimy. I ostatni odcineczek, nie widać, Ramon spadła.
Een rotting besteld apart?
Ostatnie, no. Chciałam.
Is die anders?